Witajcie w nowym tygodniu. Tym razem chciałbym porozmawiać o planie zagospodarowania terenu, o usytuowaniu budynku na działce, nie tylko względem stron świata, tak jak mówiliśmy o tym w poprzednim materiale, ale też tutaj chciałbym porozmawiać o wymiarach względem, względem działki, o, o odsunięciu się od granic, o tych, o tych wszystkich przepisach. Taki plan zagospodarowania terenu tak naprawdę jest integralną częścią adaptacji projektu, więc robicie to ze swoim projektantem adaptującym. No i do tego chciałbym porozmawiać, a w zasadzie powiedzieć, opowiedzieć, co tam się u nas ciekawego na budowie dzieje, no, która jeszcze się budowie, na budowie, która się jeszcze nie zaczęła. No i myślę, że, że na tym skończymy nasz materiał. Niestety nie udało się wrzucić filmu w poprzednim tygodniu, nie mieliśmy za bardzo, nie mieliśmy za bardzo czasu, gdzieś tam wypadły troszeczkę inne rzeczy, no ale nadrabiamy teraz. To słuchajcie, to też nie jest tak, że my nie chcemy nagrywać czegoś na siłę, tak? Jeżeli, jeżeli nie mamy o czym nagrać, jeżeli na przykład, nie wiem, nie przeskoczyliśmy kolejnego etapu, no to bez sensu, żebyśmy, żebyśmy nagrywali i wrzucali coś do sieci. No bo to będzie takie mało realne. Zależy nam na tym, żeby przekazywać wiedzę ze swojego doświadczenia, z tego, jak to wyglądało, czy wygląda u nas, żeby nie wprowadzać też innych w błąd. Jak wspomniałem wcześniej, plan zagospodarowania terenu jest integralną częścią adaptacji projektu. Wykonujecie ten plan zagospodarowania ze swoim projektantem adaptującym. On wygląda mniej więcej tak. Wyświetli Wam się tutaj na pewno gdzieś na, na ekranie i na tej podstawie będziemy Na tej podstawie też będziemy, hmm, pokażę Wam, jak to, jak to wygląda. Dodatkowo gdzieś tam wrzucę też ujęcia z drona, bo, bo udało nam się zakupić drona. E, troszeczkę się nauczyłem nim latać i, i gdzieś tam chciałem zaprezentować, jak to będzie wyglądało z góry. No i, i też myślę, że wyjdzie jakaś wizualizacja tego, jak będzie stał nasz, e, nasz budynek właśnie już na takim realnym ujęciu e, działki. Plan zagospodarowania terenu to nic innego jak obrazek, który pokazuje nam, gdzie stoi budynek, gdzie będzie stał śmietnik, jak duży będzie podjazd, gdzie na przykład będzie pomieszczenie gospodarcze, jeżeli takie jest, gdzie będzie wjazd, gdzie będzie furtka. Pokazuje też rzędne wysokości domu, czyli na przykład, nie wiem, czy będziecie mieli, czy chcecie zastosować jeden schodek, czy dwa schodki, czy trzy, a może, a może bez, bez schodków do wejścia do domu. To wszystko mówi nam plan zagospodarowania terenu. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o przepisy, wasz Wasz projektant na pewno te przepisy zna i do nich będzie się stosował. E, tutaj jakiejś dużej filozofii nie ma. Te warunki, te przepisy ustalają warunki zabudowy albo miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. No i bardzo często jest coś takiego jak linia zabudowy, czyli od frontu, od wjazdu na działkę jest nieprzekraczalna, nieprzekraczalna linia zabudowy, czyli na przykład nie możecie postawić budynku w określonej odległości, bliżej niż określona odległość w, mówiąca nam w przepisach. U nas jest to sześć metrów, czyli od płotu sześć metrów nie może stać nic. Jak widzicie, u nas zastosowaliśmy te sześć metrów tylko w jednym rogu. W poprzednim filmie odnośnie adaptacji i zmian pokazywaliśmy, że zmieniliśmy ten garaż, czyli nie jest on od frontu, tylko tak jakby od boku. To tworzy taką naszym zdaniem integralną część i ten podjazd jest, jest troszeczkę ciekawszy. No i te sześć metrów zastosowaliśmy w jednym rogu. No później ta działka, ta droga jest, idzie, idzie pod skos, więc, więc tak jakby ten wjazd nam się cały czas, cały czas oddala. No i drugi róg budynku, drugi róg w sumie garażu to jest osiem metrów ponad, a już budynku samego części mieszkalnej to jest szesnaście metrów. Słuchajcie, warto taki plan zagospodarowania terenu zrobić sobie tak, jak docelowo chcielibyście, żeby to na waszej działce wyglądało. No bo jeżeli robimy coś od początku, no to, no to, no to czemu nie? O ile mm, można zmienić potem, nie wiem, kształt podjazdu, czy miejsce, gdzie ma być brama, furtka i tak dalej, no to już domu nie przesuniecie, no bo te, te wymiary są e, już naniesione. Jak widzicie, my od strony płotu z jednej części, z jednej strony mamy cztery metry. Na naszego Instagrama wrzuciliśmy wcześniej zdjęcie i też chcieliśmy podpytać ludzi, co oni o tym myślą, jak oni by to zrobili. No słuchajcie, warto pytać, warto pytać o to, no bo ktoś może mieć ciekawszy pomysł, ktoś może już zrealizował dany temat, który Was interesuje. No i tutaj bardzo dużo, my też się nad tym zastanawialiśmy, ale bardzo dużo ludzi podpowiedziało nam, żeby przesunąć się zamiast czterech metrów, znaczy zamiast mieć cztery metry po jednej stronie od płotu, bo to jest też minimalna odległość, aby przesunąć się na tych metrów na przykład pięć albo sześć, bo cztery to jest za mało. Co prawda my na tej stronie mamy tylko dwa okna, jest to okno od łazienki i okno od pokoju. No ale jest, jest to racja, faktycznie. Gdzieś tam e, potem, jeżeli te drzewa urosną, tak, no to mogą, e, mogą zasłaniać, będą zasłaniać te okna, a tak te dwa metry, jeżeli się odsuniemy, e, na pewno będzie, na pewno będzie wygodniej. Dodatkowo gdzieś tam w przyszłości, nie wiem, jeżeli będziemy chcieli dobudować sobie jakąś wiatę, czy zrobić dodatkowe miejsce na, nie wiem, na samochód, na cokolwiek, no to już te sześć metrów y, gdzieś tam nam pozwala y, pozwala na to, żeby, żeby coś takiego zrobić. cztery metry mo- mogłoby być, mogłoby być mało. No i tak w zasadzie wszystkie inne komentarze odnośnie naszego planu zagospodarowania terenu yy, mówiły o tym, że, że wykorzystaliśmy działkę maksymalnie, no i, i, i że, że inni też tak by zrobili. Słuchajcie, my też tak uważamy, że podeszliśmy do tego, do tego w miarę rozsądnie i w miarę okej to, to sobie usytuowaliśmy. Z tyłu mamy bardzo duży ogród, tam gdzie też są przeszklenia, tam jest najwięcej miejsca, czyli na przykład od strony jadalni mamy, mamy aż osiemnaście metrów, czyli od tej drugiej strony płotu. Mamy tak jakby ten niezagospodarowany róg, tak? No i tutaj chcemy właśnie zrobić jakieś pomieszczenie gospodarcze w przyszłości, jeżeli oczywiście finanse na to pozwolą. No i też tam będzie, <coughs> tam też będzie przydomowa oczyszczalnia, którą też już gdzieś tam projektujemy i, i za chwilę projektant nam pokaże co i jak. Tutaj ten obrazek też nie do końca jest aktualny. Nasz podjazd też będzie troszeczkę inaczej wyglądał. Z, ze strony frontu garażu, tak jakby tą kostkę zabieramy i przenosimy na drugą stronę, na przeciwległą stronę, tak żeby stworzyć takie dwa miejsca postojowe, wiecie, żeby samochody nie zasłaniały domu. Jeżeli wjeżdżacie, no to nie, nie chcemy stawiać samochodów na, na wjeździe do domu, tylko po prostu zrobimy sobie takie dwa miejsca, gdzie te samochody będą sobie, sobie stały, no bo wiadomo, nie zawsze jest tak, że przyjeżdża się do domu i wjeżdża od razu do garażu, tak? Samochód stoi gdzieś tam na podjeździe, zawsze trzeba gdzieś tam sobie e, pojechać, przejechać się gdzieś do sklepu czy gdziekolwiek, więc, więc te samochody stoją na podjeździe, gdzieś tam wieczorem dopiero się te samochody wprowadza do garażu, o ile będzie taka <laughs> oczywiście możliwość, bo jak wiadomo, garaż bardzo często pełni taką funkcję, na początku przynajmniej, yy, graciarni. Yy, furtka będzie na wprost wejścia tak naprawdę. Yy, potem zrobimy sobie około półtora, yy, około półtora metra, tak myślę, takiego przęsła przerwy i dopiero będzie brama. Czy będzie brama przesuwna, czy, czy, czy otwierana, jeszcze tego, jeszcze tego nie wiemy. Yy, zapewne będzie miała pięć metrów szerokości. No i po prostu będziemy sobie wjeżdżać do garażu po takim łuku. Mam nadzieję, że, że to będzie wychodziło, że zrobimy sobie podjazd w taki sposób, że będziemy mogli do tego garażu wjeżdżać sobie na raz, a nie, nie kręcić, tak? Jeśli chodzi o śmietnik, śmietnik będzie stał w rogu. Śmietniki, pojemniki będą stały w rogu. Tam gdzie skrzynki, zrobimy taką e, zabudowę z dwóch stron. E, zrobimy też e, ścieżkę, m, żeby można było normalnie chodzić sobie po wyrzucać śmieci. <clears throat> No i co tam jeszcze? Opaska. Opaska oczywiście dookoła domu. Jaki będzie taras, tego jeszcze, tego jeszcze nie wiemy. Wracając jeszcze do tych przepisów, do tych odległości. Tak jak mówiłem, nieprzekraczalna linia zabudowy, bardzo często jest to sześć metrów, czasami jest dziewięć, czasami mniej, czasami więcej. To wszystko zależy od Waszych warunków czy miejscowego planu zagospodarowania. Jeżeli chodzi o sąsiadów i o tę o odległość od płotu, jeżeli są okna, są to cztery metry. Jeżeli okien na danej ścianie nie ma, to wtedy możemy do płotu przykleić się tak jakby od płotu trzy metry. Jest chyba tak, że jeżeli działka ma mniej niż szesnaście metrów szerokości, to wtedy te, ta odległość wynosi półtora metra. Różne są przypadki, więc trzeba spojrzeć po prostu na swoje, swoje dokumenty, skonsultować to z projektantem i, i na pewno odpowiednią odpowiedź, informację dostaniecie. To samo tyczy się gdzieś tam lasów, tam też są odle- odpowiednie odległości. To samo tyczy się, gdy budynek sąsiada na przykład stoi w granicy. Także mówię, najlepiej skonsultować to, to z gminą, z projektantem i, i na pewno odpowiednie informacje się pojawią. Słuchajcie, myślę, że takie usytuowanie jest bardzo, bardzo ważne, w sensie te, te odległości, te metry. No bo jeżeli macie działkę na przykład blisko ruchliwej drogi, no to ja na przykład zastanowiłbym się, czy nie lepiej odsunąć się albo w ogóle dom zrobić na końcu działki niż na początku, żeby po prostu był mniejszy hałas, albo nie wiem, ktoś sobie woli postawić dom na środku, a nie, nie przyklejać się do płotu, bo chciałby po lewej i po prawej stronie też mieć kawałeczek ogrodu. Albo tak jak my, przykleić się do jednej strony yy, i z drugiej strony mieć, mieć ogród i z tyłu mieć ogród. Działki są różnej wielkości, to też trzeba dopasować. Niektórzy mają tylko po prostu po cztery metry, cztery metry i na nic więcej nie mogą sobie pozwolić. My mamy ten komfort właśnie dużej działki. Tak samo mamy przeszklenia, tak? Z jednej strony to, co już mówiłem, więc tam, gdzie są duże przeszklenia, tam chcieliśmy mieć najwięcej, najwięcej terenu, najwięcej przestrzeni, żeby to jakoś w miarę wyglądało. Jest jeszcze wysokość budynku, posadowienia budynku. My zdecydowaliśmy się na jeden schodek. Uważamy, że to fajnie wygląda. Nie gdy budynek jest na zero, nie gdy ma tam więcej schodków. Dla nas odpowiednio jest jeden schodek, bardzo nam się to podoba. Zrobimy sobie taki, taki jeden większy schodek do wejścia i myślę, że to będzie się fajnie komponowało. Do tego od razu z boku będzie wjazd do garażu, więc, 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 więc będzie to, <clears throat> będzie to według nas w porządku. Czy mamy rację? No oczywiście się przekonamy, przekonamy, mam nadzieję, niebawem, jak powstanie, powstanie budynek. Jeśli chodzi O nas, co dzieje się u nas aktualnie. Słuchajcie, cały czas czekamy na dokumenty, cały czas czekamy na uprawomocnienie warunków zabudowy. To niestety u nas trwa i z tego, co czytamy, z tego, co, z tego, co słyszymy, to, to w zasadzie wszędzie, wszędzie trwa. U nas jest na tyle, że nawet głupi list idzie do nas dwa tygodnie z gminy, więc to wszystko niestety się przedłuża. Do tego mamy dwadzieścia siedem stron postępowania, więc no, każdy musi dostać list, każdy ten, musi, ten list musi odebrać. Wiadomo, nie wszyscy odbierają listy, więc to jest awizowane i to wszystko trwa, i to wszystko trwa. No niestety, tego, tego nie przeskoczymy. Jeśli chodzi o plusy, plusy, plusy. Napisaliśmy wniosek, zapytanie do starostwa odnośnie konieczności wyłączenia działki z tam obszaru z produkcji rolnej, z, jeżeli chodzi tam o, o to odrolnienie. No i dostaliśmy informację, że na szczęście nie musimy tego robić, więc to też jest około tam miesiąca, miesiąca do przodu. Dodatkowo spotkaliśmy się z naszym wykonawcą na miejscu, na, na, na działce. Gdzieś tam już wstępnie potwierdziliśmy termin, jaki to miałby być. Cena jest ustalona, umowa będzie podpisana. Jeżeli chodzi o umowy, to też pamiętajcie, żeby, żeby na wszystko podpisywać umowy tak naprawdę. No to jest wasza taka potem karta przetargowa i, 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 i możecie ubiegać się o swoje, tak? Albo, albo, albo wykonawca może ubiegać się o swoje, jeżeli nie płacicie. No to, to działa w dwie strony oczywiście. Bardzo fajnym sposobem rozliczania się jest po prostu po etapie. Robicie umowę i, i rozliczacie się po etapie. Jest zrobiony stan zero, jest kasa, są mury, jest kasa, są działówki, jest kasa, są kominy, jest kasa i, i, i tak myślę, że to jest bardzo fajne, fajne rozwiązanie. Znowu nagrywam sam, bo, bo Zuza jest chora, więc nie będzie Wam się tutaj zasmarkana przedstawiać. Eee, Tak jak wspomniałem wcześniej, nie chcemy nagrywać nic na siłę, nie, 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 nie po to tutaj jesteśmy, to też nam nie sprawia przyjemności, że będziemy, że będziemy sobie nagrywać o, o byle czym, o gdzieś tam o wyświetlenia, do, do nabijania wyświetleń też nie, nie, nie podchodzimy do tego w ten sposób. Więc tak jak mówię, jesteśmy na etapie projektu zagospodarowania terenu, nagrywamy projekt zagospodarowania e, terenu. Co prawda to jest taka luźniejsza gadka i, i może jakoś, jakoś dużo merytoryki nie ma, no ale może komuś to, może komuś to pomóc, może ktoś się zastanowi, że hej, może faktycznie warto odsunąć się dwa metry dalej od płotu, tak jak dzięki Wam my, my to zrobiliśmy, tak? Też były komentarze wcześniej odnośnie filmu o usytuowaniu domu, tak, względem stron świata i też były komentarze, że no faktycznie nie zwróciliśmy na to uwagę, szkoda, że nie obejrzeliśmy Waszego filmu wcześniej. No tak to działa, więc małymi kroczkami taką, takie małe cegiełki dokładamy, też stwarzamy dla siebie, robimy swój taki jakby pamiętnik, <laughs> więc, więc każdy etap budowy sobie nagrywamy i myślę, że to w przyszłości, jeżeli będziemy oglądać, no to będzie super sprawa. No i dodatkowo chcieliśmy pochwalić się tymi ujęciami z drona, tą działką. Mam nadzieję, że w przyszłości będę mógł gdzieś tam te, tych, tych ujęć z działki wrzucić więcej. Tak samo jak będzie trwała budowa, to, to na pewno będzie fajne urozmaicenie, jeżeli, jeżeli będą ujęcia, ujęcia z drona. No i co? Na dzisiaj to myślę tyle. W następnym tygodniu postaramy się też coś nagrać ciekawego. Myślimy też o, o zakupie, zakupie już materiałów, no bo wiadomo, ceny z miesiąca na miesiąc są coraz większe, coraz większe, więc też bardzo możliwe, że, że będziemy kupować materiał i, i już sobie będzie, będzie stał na działce. Nagramy na pewno film o tym, z czego budujemy, jakich materiałów użyjemy, jaka dachówka, czy dachówka i tak dalej, i tak dalej. Ale też w planie jest, i myślę, że Zuza to zrealizuje, materiał odnośnie programów do projektowania wnętrz, projektowania budynków, żeby sobie zwizualizować. Bo słuchajcie, my to zrobiliśmy i to jest naprawdę, naprawdę bardzo pomocne. Możemy sobie wprowadzić wszystkie wymiary i dzięki temu na przykład zobrazować sobie, jak ma wyglądać nasz przedpokój albo jak ma wyglądać nasza łazienka, dzięki czemu możemy te zmiany jeszcze na etapie właśnie projektowania, projektowania nanieść, no bo wiadomo, już na początku budowy trzeba wiedzieć, gdzie będzie stał kibelek, tak, żeby zrobić, zrobić odpływ, także kanalizę. Więc myślę, że taki materiał też powstanie. I bo, bo też bardzo wiele jest, bardzo wiele pytań jest o to gdzieś tam na, na forum, yy, więc kilka propozycji Wam przedstawimy i mam nadzieję, że będzie to pomocne. Tymczasem dziękuję za dzisiaj, yy, do zobaczenia za tydzień, trzymajcie się, cześć!